Dzisiaj będzie o sądach i patologii na YouTubie, ale opowiem o tym, dlaczego warto się tym zainteresować.
Hello, ladies. This is Mediafun, a blog about media and advertising. Something I know nothing about.
Tak, dzięki Izaja. Dzięki. Wiedzieliście w ogóle, że ten koleś nazywa się Isaiah Mustafa? Słuchajcie, dlaczego warto w ogóle interesować się tymi rzeczami odnośnie prawa, sądów i dlaczego z ciekawością przyglądam się temu, jak zakończy się i jak toczy się rozprawa Ator Gimper? Ponieważ te rzeczy związane z prawem i sądami i internetem dotyczą właściwie każdego z nas. Wielu z nas spotyka się z jakimś hejtem, może mieć jakiś problem i to jest istotne, czy sądy są przygotowane na ten postęp technologiczny, jak interpretują w kwestii dowodów sprawy związane z internetem, które wydają się dla nas oczywiste. Bo print screen dla nas wydaje się oczywistym dowodem, ale dla sądu nie. I dla mnie, gdybym miał rozstrzygać i dawać głowę pod topór, również print screen nie jest żadnym jakimś przeważającym dowodem, zwłaszcza że print screen to jest naprawdę coś, co bardzo łatwo można sfałszować. Również zgrywaniem materiałów z YouTube'a też nie jest dowodem ostatecznym. Powołam się tutaj na Spider's Web, który śledzi tą rozprawę i coś ciekawego tam się pojawiło. Ator dostarczył prokuraturze płyty z nagraniami, które miały być materiałem dowodowym w tej sprawie. Co ciekawe, są to treści zabezpieczone notarialnie, a więc ich istnienie potwierdzono. Tymczasem obrona twierdzi, że nigdy ich nie było i to mimo milionów świadków, widzów. Tym samym Tomasz D. wypiera się, że kiedykolwiek atakował Atora na YouTube. Jego obrońca podniósł, że zarzuty dotyczą umieszczania filmów w internecie, a tymczasem ma nie być żadnych dowodów, że tak się stało. Z dowodami nie mogą zapoznać się internauci, bo sam Tomasz D. usunął wszystkie filmy, które go obciążały, także z gościnnych występów na innych kanałach. Wcześniej Ator, przeczuwając, co się święci, wszystkie je kolekcjonował. No właśnie, czy zgranie filmów z YouTube'a jest wystarczającym dowodem? Ten argument, jeśli jest to prawda oczywiście, od Gimpera, wydaje się dość bezczelny, ale ciekawy, zwłaszcza kiedy mamy do czynienia na przykład z gameplayami, gdzie jest nagrany jakiś materiał z gry i w tle leci głos, który nijak nie można zsynchronizować z ustami, prawda? Przerobić mój film, moje słowa teraz na jakiś inny zwrot, byłoby widać cięcia, byłoby to ciężko zmontować. Pewnie byłoby to możliwe, ale o wiele trudniejsze. Natomiast tutaj mamy tylko obróbkę audio, a z audio, wierzcie mi, można zrobić bardzo dużo. Coś o tym wiem.
Więc wydaje mi się całkiem zdrową sytuacją, kiedy sąd bezkrytycznie nie podchodzi do takich materiałów i nie traktuje jako jakiś taki ostateczny dowód. Swoją drogą też nie wiem, co to znaczy, że zrzuty czy tam zgrania są zabezpieczone notarialnie. Ciekawa rzecz, żeby się tym zainteresować na przyszłość również dla Was. A czy takie sprawy sądowe i afery pomagają youtuberom? Fejm idzie, prawda? Bo są na językach wszystkich, ale czy tym za fejmem idą pieniądze i faktycznie opłaca się robić tego typu dramy? To rozważmy to sobie. Wszystko zależy od tego, o jaką popularność nam chodzi i czy na tym opieramy swój biznes, swoje funkcjonowanie. Z sądami nie ma żartów, tam się kończą heheszki i każdy normalny, świadomy obywatel raczej o tym wie. Wiedzą o tym również firmy, które z youtuberami współpracują. No bo na pewno wiecie, że jeśli chodzi o zarobki na polskim YouTubie, to te zarobki z wyświetleń to nie jest wcale góra pieniędzy. Najbardziej sensowne zarobki są, kiedy youtuber, bloger współpracuje z firmami. Tam są konkretne pieniądze za bycie twarzą marki, za aktywności, za tego typu rzeczy. Jeszcze ciekawe, jak się w tym zestawieniu zarobki z YouTube'a i zarobki od firm kształtują się dotacje, czy donacje zwane popularniej, bo też w zależności od kategorii blogerów, a właściwie gamerów, to też może być ciekawym źródłem przychodu. Ale generalnie zarobki od youtuberów pochodzą od firm. A firmy lubią ciszę i spokój i nie lubią afer związanych, zwłaszcza takich, które przetaczają się przez sądy. Oczywiście nie wszystkie, ale uznajmy, że firmy raczej wolą ciszę. Zwłaszcza że przy tego typu sprawach czasami mogą wyjść rzeczy, które trudno zaplanować. I zazwyczaj jest to jakieś tam pranie brudu, zwłaszcza kiedy sądzi się osoba publiczna. Firmy tego nie lubią. A nie lubią dlatego, ponieważ załóżmy, ogłaszając kolejną kampanię z jakimś tam youtuberem, od mediów i od widzów, od klientów, zamiast otrzymywać zapytania czy reakcje wow, świetna kampania, fajnie, że wzięliście tego youtubera, jakie będą szczegóły kampanii, nagle cały komunikat reklamowy przekręca się w stronę, dlaczego wzięliście akurat jego, tego, który zrobił, i tutaj może pojawić się lista zarzutów, tego, który jest odpowiedzialny. I są firmy, które mają już coraz dłuższą listę, czarną listę, tam youtuberów, z którymi nie chcą współpracować. I to faktycznie jest teraz ciekawy okres na YouTubie, kiedy już patrzę się oczywiście cały czas na zasięgi, ale również na jakość tego kontentu, na tego, kogo dobiera się do współpracy, czy on faktycznie pasuje do wizerunku marki i czy nie przekracza tej granicy. I ci youtuberzy, którzy balansują na tej granicy, nie wiem, wulgarności, kontrowersyjności, Będą musieli zmierzyć się z tym problemem, że część reklamodawców po prostu ich nie będzie chciała. I jeszcze ciekawa rzecz, bo również od strony widzów też mam wrażenie, jest też jakieś takie oczekiwanie albo poszukiwanie dobrej jakości treści. Już nie tylko beka i takie jechanie po hardkorze, ale faktycznie coraz więcej jest pytań, czy faktycznie musimy wspierać albo podniecać się jakimiś patologiami czy agresywnymi zachowaniami na YouTubie. I nie jest to coś charakterystycznego dla jakiegoś polskiego YouTube'a, to się dzieje. Marki nie lubią skandali. Pepsi dosyć szybko wycofała się ze swojej reklamy na skutek reakcji fanów. Dość ciekawy przypadek. O Reserved i ich brunatnych koszulach może nawet nie będę wspominał. Uważam, że to są cyniczne chuje i wiedzieli doskonale, co robią i może warto nie nagłaśniać po prostu, nie dyskutować o nich. Niech bojkot sobie trwa tych, którzy postanowili bojkotować Reserved. I w show biznesie, i w sporcie firmy szybko też się wycofują, kiedy ich gwiazda, twarz ich marki nagle zostaje na przykład przyłapana na dopingu. Takich sytuacji jest całe mnóstwo. Więc gwiazdy, twarze marek muszą jednak co jakiś czas ocieplać swój wizerunek, działać dobrze, a te skandale, które czasem wywołują, muszą być dobrze przemyślane i nie przekraczać tej magicznej granicy. Więc marki łatwo się wycofują, filmy znikają i no właśnie, a propos znikających filmów,
Żółwik na zachętę?
dosyć szybko zniknął też film z Ibiszem i z youtuberami. Ciekawe dlaczego. Oglądanie go, no, jest ciężkie. No ale powiedzmy, że okej, nie? Film miał się tam roznieść i coś powiedzieć. Nie wiem co i do czego nakłonić, czy do współpracy, czy co pokazać. Nie mam pojęcia. W każdym razie filmik jest zniknięty. Skąd my to znamy?
Spoko, nie?
Zastanawiam się też, jaka jest procedura takich znikających filmów. Kto o tym decyduje? Czy jakaś góra, dyrekcja, która stwierdziła, dobrze, zaufaliśmy wam, puściliście ten film i teraz widzicie, co się dzieje, usuwać natychmiast. Czy też może jakikolwiek mają wpływ na usunięcie tego filmu, na przykład twórcy albo aktorzy występujący w tym filmie. To też może być ciekawe. Czy też ciekawa obserwacja i przestroga dla wszystkich biorących udział w kampaniach. Na scenariuszu może być super, ale może warto we wszelkiego rodzaju kontraktach sobie coś takiego zastrzec, że chcę mieć decydujący głos w akcepcie. Duże gwiazdy oczywiście tak mają. Myślę, że youtuberzy może nie do końca mają tu decydujące zdanie, zwłaszcza przy takich zewnętrznych produkcjach. No ale tak, Przy współpracach warto podkreślać, że jeśli widać, że wychodzi z tego kupa, warto mieć zdanie, nie, nie puszczamy tego, wyszło to złe, nagrywamy jeszcze raz, trudno, trzeba to powtórzyć, przesunąć kampanię, nie chcę tego. W wielu przypadkach kampanii z youtuberami i blogerami ja bym tak zrobił.
No i fajnie.
I dzięki tym znikającym filmom i markom i współpracom dochodzimy do ciekawego momentu, ciekawej takiej mojej też obserwacji. Jestem ciekaw, czy się z nią zgodzicie. Jeśli chodzi o MCN-y, czyli firmy, które skupiają blogerów, youtuberów i współpracują z nimi przy kampaniami. Czy nie istnieje tam swego rodzaju pewien paradoks albo pewna patologia, to złe słowo, za dużo już razy w tym filmie się pojawiło, ale pewien taki niezdrowy układ. MCN-y istnieją po to, żeby mieć swoją stajnię youtuberów i zapewniać im kampanię, zarobki i ogarniać ich papierowo, przynosić im dochód. Ok. Dla firm istnieją MCN-y po to, żeby mieć katalog takich youtuberów i robić i proponować im świetne kampanie. No ale youtuber, podpisując umowę z jakimś tam MCN-em, nie podpisuje jej po to, żeby przez rok siedzieć na tyłku i nie zrobić żadnej kampanii. Wymaga od MCN-u, żeby te kampanie były. Ale co jeśli przychodzą do MCN-u marki, które dla ich strategii marketingowej nie zawsze ten youtuber jest odpowiednim influencerem i odpowiednią osobą. Ale MCN ciśnięty przez youtubera musi mu też dostarczyć kampanię. Więc dochodzimy do sytuacji, w którym MCN-y proponują markom youtuberów, które nie do końca są dla nich odpowiednie, ale są w ich stajni i muszą dać im zarobić na chleb. I to nie jest jakiś mój wymysł, bo w wielu przypadkach, nie jest to raz, dwa, ani trzy, spotkałem się z takimi opiniami od firm, które współpracując z MCN-ami mówią wprost: ej Maciek, mieliśmy jakiś tam brief, założenia i dostaliśmy odpowiedź czy propozycję, koncepcję kampanii z youtuberami, którzy zupełnie nie pasowali, których sami byśmy nie wybrali. Fajnie to wygląda w zasięgach, fajnie to wygląda na słupkach, ale dobór tych youtuberów jest kompletnie zły. Wynika on właśnie z tego, z jakichś tam ograniczonych zasobów, albo tego, że MCN-y muszą dowieść youtuberom również zakontraktowany towar. No, to taka dygresja na koniec. Ciekawa obserwacja. Rzucam ją w eter, bo ciekawe, bo może coś takiego nie występuje, może to jakiś jest mój wymysł, ale tak jak mówię, potwierdzałem go również z rynku. Jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Dajcie znać w ogóle w komentarzach. Bardzo wam dziękuję za poprzednie komentarze i za dyskusję pod poprzednimi filmami. Naprawdę jest to bardzo przyjemnie. Dawno nie miałem takiej przyjemności czytać wasze komentarze i z wami dyskutować właśnie na YouTubie. Super. No, moment sprawdzam na YouTubie. Patologie, sądy i tak dalej. Dzieje się.
Magikale i tam te meduzy, no to też ciekawe. No uważam, że ten fejm taki nie zasługuje na szum, wokół którego jest robiony. Wszyscy narzekają na patologię i na złe rzeczy na YouTubie, a Gonciarz, który kręci filmy z Grenlandii, ma tam 150 tysięcy na film. To tam szału nie robi, co? Idę oglądać Gonciarza. Tymczasem trzymajcie się.